Czy wiedziałeś, że w dawnej Europie, w średniowiecznej Europie, nie tylko ludzie mogli stanąć przed obliczem sądu, takiego normalnego sądu? Zwierzęta również były poddawane procesom i skazywane nie tylko na karę śmierci, ale też na banicję czy ekskomunikę przez sąd biskupi. Jakie zwierzęta sądzono i właściwie za co? Jak przebiegał proces i przesłuchania? Czy zwierzęta przed sądem miały prawo do obrony? Zostańcie ze mną w kolejnym odcinku na kanale A to historia. Sprawy zwierząt podzielić można na trzy główne kategorie. Karne, dotyczące krzywd wyrządzonych ludziom lub ich śmierci, kościelne, związane z niszczeniem plonów oraz te związane z zachowaniami odbiegającymi od norm gatunkowych lub płciowych. Andrzej Dąbrówka w swojej pracy Dawne procesy zwierząt jako dramaty rytualne podkreśla, że zwierzęta były traktowane na równi z ludźmi. Zachowały się opisy ponad dwustu procesów, głównie z Francji, Niemiec i Szwajcarii. A większość oskarżonych stanowiły świnie. Najlepiej udokumentowany przypadek pochodzi z tysiąc trzysta osiemdziesiątego szóstego roku z miasta Falaise we Francji. Tam włócząca się świnia zagryzła trzymiesięczne dziecko. Proces trwał dziewięć dni, a brak zaprzeczenia przez zwierzę podczas przesłuchania uznano za przyznanie się do winy. Pomimo starań adwokata o łagodną karę, sąd zdecydował, że świnia ma zostać okaleczona w sposób odpowiadający obrażeniom ofiary, a następnie powieszona w obecności innych świń, co miało stanowić lekcję dla pozostałych. Sędziowie, którzy wydali wyrok, nie byli bezmyślnymi sadystami. Działali zgodnie z ówczesnymi normami prawnymi. Wówczas, gdy prawo zwyczajowe ustępowało miejsca pisanym kodeksom, takie procesy pełniły funkcję edukacyjną, służąc jako ostrzeżenie dla społeczeństwa. Aby wzmocnić przekaz, zwierzę przed egzekucją ubierano w ludzkie ubrania, a scenę jego śmierci uwieczniano na freskach jako przestrogę przed popełnieniem zbrodni. siedemdziesiąt lat później prawnicy Savigny-sur-Étang dali jeszcze bardziej obrazową lekcję sprawiedliwości. Sprawa dotyczyła ponownie maciory, która zabiła pięcioletniego chłopca. Tym razem jednak działała wspólnie z sześcioma prosiętami, które również zostały oskarżone. Obrońca zdołał jednak przekonać sąd, że młode zwierzęta nie powinny ponosić odpowiedzialności za czyny, do których zostały skłonione przez dorosłego osobnika. W rezultacie maciora została powieszona po torturach, a prosięta uniewinniono. Zanim przejdziemy dalej, jeśli to, co robię, jest dla Ciebie przydatne i w jakiś sposób ważne, kliknij proszę like i zostaw suba z komentarzem. Zajrzyj też do opisu odcinka, gdzie znajdziesz linki do polecanych przeze mnie książek oraz sklepu kanału.
Jeśli masz ochotę, jeśli uważasz, że to, co robię, jest ważne, możesz też wesprzeć moją pracę, stawiając mi kawę. Wszystkie linki jeszcze raz w opisie odcinka. Powróciwszy do tematu, powiedzmy o pierwszych udokumentowanych przypadkach procesów zwierząt, które datowane są na początek dziewiątego wieku. Choć dzisiaj mogą wydawać się nieprawdopodobne, wówczas były traktowane z pełną powagą przez sądy zarówno świeckie, jak i kościelne. Zwierzęta były oskarżane o różnorodne przewinienia, od dewastacji upraw po zabójstwa, o których już sobie powiedzieliśmy. W osiemset dwudziestym czwartym roku krety w Dolinie Aosty we Włoszech stanęły przed sądem biskupim za niszczenie upraw poprzez kopanie tuneli. Biskup groźnie przez trzy tygodnie wzywał je do opuszczenia terenów, a gdy to nie przyniosło rezultatów, ależ dziwne, zdecydował się na karę ostateczną, ekskomunikę, co musiało niezwykle zaboleć biedne krety. Chociaż niekoniecznie, bo mimo wydanego wyroku krety kontynuowały swoją działalność, ignorując kompletnie biskupa. Znowu, nie ma zdziwienia. Dwie dekady później, w osiemset czterdziestym szóstym, na synodzie w Wormacji przeprowadzono proces pszczół, które zostały oskarżone o spowodowanie śmierci człowieka. Uważano, że miód produkowany przez te pszczoły mógł mieć demoniczne właściwości, a same owady działały jako narzędzie szatana. W rezultacie pszczoły zostały zgładzone, aby zapobiec kolejnym tragediom. Ciała takich zwierząt, niekoniecznie pszczół, ale świń chociażby, o których sobie mówiliśmy, po egzekucji były uważane za deodatum, czyli dar dla Boga, i przechodziły na własność państwa. Dochody ze sprzedaży zwierząt były przeznaczane na cele religijne lub charytatywne, a prawo to obowiązywało aż do dziewiętnastego wieku. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym pierwszym roku we Francji pies wymierzył sprawiedliwość w nietypowy sposób. Po zamordowaniu jego pana przez zazdrosnego dworzanina, pies zaatakował zabójcę w obecności królewskiego orszaku, co doprowadziło do sądowego pojedynku między psem a oskarżonym. Zwycięstwo psa skutkowało egzekucją mordercy, co było rzadkim, ale dramatycznym przykładem zwierzęcej sprawiedliwości. Świadectwa historyczne, jak na przykład relacja z tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku z Burgundii, opisują przypadki, gdy świnie poddawano torturom, by wymusić na nich przyznawanie się do winy. Często też czas i okoliczności popełnienia zbrodni miały wpływ na wymiar kary, jak w przypadku wieprza, który w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym czwartym roku został dodatkowo okaleczony przed egzekucją, ponieważ dokonał morderstwa w dzień postu.
Szanowni, dzisiejszy odcinek oglądacie dzięki e travel sim kropka com, serwisowi, który umożliwia łatwy i tani dostęp do internetu i wykonywania połączeń w czasie podróży gdziekolwiek na świecie. Korzystając z e travel sim kropka com za pomocą mojego linku, który znajdziecie w opisie, możecie zapomnieć o drogim roamingu, zapewniając sobie dostęp do wszystkich funkcji telefonu i internetu podczas urlopu za granicą. Już od szesnastu złotych za cały pobyt. A wpisując kod admitat pięć dostaniecie dodatkowo pięć procent zniżki. Wracamy do naszych zwierzaków. Choć wydaje się absurdalne, że zwierzęta mogłyby być sądzone tak jak ludzie, Fleur Daugey, autorka książki Sekrety zwierząt, złap trop i podążaj za śladem, link znowu w opisie odcinka, zwraca uwagę, że w średniowieczu zwierzęta miały przynajmniej prawo do obrony. W tamtym okresie uważano, że zwierzęta ponoszą odpowiedzialność za swoje czyny tak samo jak ludzie, a przynajmniej podobnie. W efekcie nadawano im pewne prawa, co w praktyce oznaczało, że w sądzie mogło je liczyć na obrońcę. Rygorystyczne przestrzeganie procedur sądowych ilustruje sprawa ze szczurami w roli oskarżonych, która miała miejsce w Autun. Obrońcą był znany prawnik Bartolomé de Chassenée, który argumentował, że sądzenie zwierząt za działanie zgodne z ich naturą jest absurdalne. Kiedy żaden szczur nie pojawił się na rozprawie, sąd uznał to za okoliczność obciążającą, co groziło surowszą karą. Prawnik wyjaśnił jednak, że oskarżeni nie zlekceważyli sądu, lecz bali się kotów obecnych w okolicy. Sąd ostatecznie wydał jedynie wyrok zaoczny, ekskomunikując szczury. Sądy kościelne również stosowały surowe prawo. W tysiąc pięćset czterdziestym piątym roku, kiedy chrząszcze niszczyły winnice w Saint-Julien we Francji, rolnicy najpierw próbowali rozwiązać problem modlitwami i prośbami skierowanymi do owadów, by opuściły ich ziemię. Kiedy to nie przyniosło skutku, zwrócili się do sądu. Sąd zaproponował ugodę. Wyznaczono kawałek ziemi, gdzie chrząszcze miały się przenieść w zamian za winnicę. Obrońca chrząszczy uznał jednak, że zaoferowana ziemia była nieodpowiednia i jego klienci odmówili. Sąd odpowiedział ekskomuniką. Michel Pastoureau, wybitny historyk średniowiecza, w książce Średniowieczna gra symboli, do tej książki też zostawię link w opisie pod filmem, Klasyfikuje te procesy w trzech kategoriach, o których już sobie trochę wspomnieliśmy. Pierwsza kategoria obejmuje te procesy kryminalne, w których zwierzęta domowe, takie jak świnie, koty czy psy, były oskarżane o spowodowanie śmierci lub ciężkie uszkodzenie ciała człowieka. W takich przypadkach wyrok wydawano bez udziału kościoła. Druga kategoria dotyczyła procesów zbiorowych przeciwko dzikim zwierzętom, które niszczyły plony lub zagrażały ludziom. Władze świeckie organizowały polowania na większe ssaki, natomiast w przypadku małych szkodników, jak gryzonie i owady, do akcji wkraczał Kościół, stosując zazwyczaj ekskomunikę, klątwy i egzorcyzmy, co też sobie opowiedzieliśmy na przykładzie poprzednich procesów. Trzecia kategoria procesów była związana z oskarżeniami o hmm, sodomię, zoofilię i tego typu niezbyt przyjemne sprawy, w które zamieszane były zarówno zwierzęta, jak i ludzie.
Som ho chytil po zadku, som mu dal, jak mi mydlil barana.
Z powodu braku dokumentów trudno ocenić, jak często takie sprawy miały miejsce, ale wiadomo, że skazani byli surowo karani. Często poprzez spalenie na stosie wraz z tekstem wyroku. Jednym z nielicznych udokumentowanych przypadków jest historia Michela Morena, handlarza winem z Baguet w Anjou, oskarżonego w tysiąc pięćset pięćdziesiątym trzecim roku przez swoją żonę o spółkowanie z owcą. Pomimo że Morin przyznał się do winy, dopiero po torturach
Jak si mydlil môjho barana. Je to tak, alebo nie?
zarówno on, jak i zwierzę zostali skazani na śmierć, a ich ciała spalone razem. Majątek Morena przypadł jego żonie, która niedługo po egzekucji ponownie wyszła za mąż. Warto dodać, że żona twierdziła, iż kupił tę owcę specjalnie w tym celu, by się z nią <clears throat> zabawiać. Pytanie, dlaczego to zwierzęta, a nie ich właściciele były karane, ma swoje korzenie w Biblii. W Księdze Wyjścia znajdziemy zapis, że jeśli wół uśmierci człowieka, powinien zostać ukamienowany, a jego mięso nie może być spożyte. Właściciel wołu natomiast nie ponosi kary, chyba że wiedział o skłonnościach zwierzęcia do agresji i nic z tym nie zrobił. W praktyce średniowiecznej jednak właściciele rzadko byli pociągani do odpowiedzialności. W przypadku świni z Falaise właściciel musiał jedynie uczestniczyć w egzekucji, by okazać wstyd, lecz nie poniósł żadnych innych konsekwencji. Biblia nie odnosi się jednak do procesu sądowego zwierząt, przesłuchiwania ich czy publicznych egzekucji, co rodzi pytania, dlaczego w średniowieczu traktowano zwierzęta według ludzkich praw. Odpowiedzią wydaje się być fakt, że średniowieczne procesy zwierząt miały na celu ukazanie surowości i nieuchronności prawa.
Jak zauważa wspomniany już Michel Pastoureau, w tamtych czasach nawet zwierzęta musiały stanowić przykład, a każdy niezależnie od gatunku podlegał karzącej ręce sprawiedliwości. Ale procesy zwierząt nie zakończyły się wraz ze średniowieczem. Jeden z ostatnich znanych procesów zwierząt w zachodniej Europie odbył się w tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym roku. Krowa oskarżona o poturbowanie kilku osób została skazana na śmierć, a egzekucji dokonał rzeźnik. Chociaż to wydarzenie miało miejsce w osiemnastym wieku, kontakty zwierząt z systemem prawnym nie zakończyły się całkowicie. Nawet podczas rewolucji francuskiej, która głosiła triumf rozumu nad przesądami, na gilotynę trafiła papuga, ponieważ wykrzykiwała monarchistyczne hasła. Sędziowie, obawiając się oskarżeń o sympatię dla króla, natychmiast nakazali jej egzekucję. W dziewiętnastym wieku odpowiedzialność za szkody wyrządzane przez zwierzęta zaczęto przenosić na ich właścicieli. Proces ten był powolny, a dopiero w dwudziestym wieku świnie zniknęły z ław oskarżonych, ustępując miejsca psom. W amerykańskich sądach psy często skazywano na karę banicji, uważaną za przestarzałą. W tysiąc dziewięćset szóstym roku w szwajcarskim miasteczku Delmont dokonano morderstwa na mężczyźnie nazwiskiem Mager. Policja ustaliła, że zabójstwa dokonał gang złożony z ojca, syna i psa. Cała trójka stanęła przed sądem, a winę wszystkich uznano za udowodnioną. Ludzi skazano na długie więzienie, natomiast psa, uznanego za głównego sprawcę, na śmierć. W latach dwudziestych dwudziestego wieku amerykańskie media żywo interesowały się historią z jednego więzień w pobliżu Filadelfii, gdzie wśród osadzonych znajdował się pies rasy Labrador. Pies o imieniu Pep należał do gubernatora Pensylwanii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Pep został skazany na dożywocie za zabicie ulubionego kota żony gubernatora. Choć nie odbył się formalny proces, gubernator miał dość władzy, by zdecydować o uwięzieniu zwierzęcia. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku do sądów siedemnastej dzielnicy Paryża wprowadzono małpę, co początkowo wywołało wśród dziennikarzy skojarzenia z powrotem do średniowiecznych praktyk. Sprawa okazała się jednak całkowicie poważna, dotyczyła bowiem kradzieży biżuterii. Małpa Dostała się do sąsiedniego mieszkania przez balkon i otwarte okno, skąd zabrała szminkę oraz drogocenne przedmioty z puzderka. Właściciele skradzionych rzeczy domagali się odszkodowania od właściciela zwierzęcia, który twierdził, że jego podopieczna nie byłaby w stanie otworzyć szkatułki, sugerując, że sąsiedzi chcieli wyłudzić pieniądze. Sąd kazał przyprowadzić małpę, stawiając przed nią szkatułkę. Zwierzę bez trudu otworzyło pusterko, puzderko, udowadniając swoją winę. Mimo to właściciel zwierzęcia został ukarany, a nie sama małpa. Inna sytuacja miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Limie w Peru. Przed sądem stanęło siedem papug oskarżonych o zniesławienie i uporczywe nękanie na wniosek Angeliki Bonillo. Kobieta twierdziła, że złośliwa sąsiadka nauczyła ptaki wulgarnych wyzwisk, którymi papugi nieustannie ją obrażały, narażając na publiczne ośmieszenie i utratę dobrego imienia. Sąd uznał, że musi sprawdzić zasadność tych zarzutów. Wystarczyło, że papugi zaczęły mówić, by udowodniły, że oskarżenia są słuszne. Najlżejsze z wypowiedzianych przez nie przekleństw to głupia k. Sąd nałożył na właścicielkę ptaków niewielką grzywnę, a same papugi odesłano do zoo na reedukację. Szanowni moi kochani widzowie, dziękuję, że znowu byliście ze mną. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić lajki i suby, a także zajrzeć do opisu odcinka, gdzie jak zawsze polecam książki, z których korzystałem, przygotowując odcinek. Możecie też wesprzeć mnie bezpośrednio, kupując mi kawę, a jeśli planujecie wyjazd za granicę, odwiedźcie koniecznie serwis e travel sim kropka com, żeby podczas urlopu cieszyć się kolejnymi odcinkami A to Historia bez potrzeby używania drogiego roamingu. Do zobaczenia wkrótce!